Robi to też po części dla niego. Ja teraz parafrazuję jej słowa, oczywiście niedokładnie tak powiedziała. Natomiast widać było, że ta presja była narzucona potworna i ja sobie za każdym razem, kiedy widzę, jak Iga Świątek denerwuje się podczas meczu, przypominam jej słowa, kiedy rozmawiałem z nią kilka tygodni temu do naszego cyklu Drużyna Mistrzów. Ona mi opowiedziała, zresztą jako pierwszemu wtedy dziennikarzowi, o tym, co czuła przed zwycięskim Rolandem Garrosem. Wtedy, kiedy usiadła w szatni, popłakała się po nieudanym treningu przed startem turnieju, kiedy rozmawiała z Darią Abramowicz, że ona już chyba nie da rady, że ona czuje na sobie za duży ciężar, że tenis ją nie cieszy, że czuje się wypalona, dokładnie takich słów Iga użyła, wypalona. Daria jej powiedziała, że nie jest wypalona, ta znowu zaprzeczała i tak ta rozmowa trwała, aż w końcu Iga Świątek stwierdziła, koniec tego, gram dla siebie, każda piłka będzie mi dawała radość, przecież lubię to robić, lubię tenis, kocham to i teraz będę grała wyłącznie dla siebie. No i wyszła na pierwsze spotkanie wtedy Rolanda Garrosa i wygrała. I wygrała każdy kolejny mecz, doszła do finału, w którym również w sposób znakomity wręcz zdominowała rywalkę. Więc widać, że to, czego musi pozbyć się Iga Świątek, to jest ta presja, a te obrazki, które widzieliśmy po turnieju, no pokazują, jak była wielka. Zresztą tam był jeszcze jeden taki interesujący obrazek, jak Daria Abramowicz zeszła na kort, właściwie tam obok kortu była za takim ogrodzeniem, powiedzmy, i czekała spokojnie, jak Iga Świątek się wypłacze. Pani psycholog sportowa pokazała, że zawodnik musi przeżyć tą taką, mówiąc w cudzysłowie, żałobę po porażce. Musi się z tym uporać, musi swoje odpłakać i dopiero wtedy można do niej podejść, powiedzieć: Iga, lecimy do szatni, pojutrze masz kolejny mecz, bo przecież jeszcze Iga zostaje w mikście. Więc ta presja, która już podczas tej rozmowy prawdopodobnie pojawia się jakiś 10. albo 20. raz, moim zdaniem odegrała główną rolę i jestem wręcz przekonany, że za 3 lata będzie zupełnie inaczej.
Państwa oczywiście zachęcamy do obejrzenia. Mamy wywiad z Darią Abramowicz na naszym Facebooku, na naszym YouTubie. Ona udzieliła go na początku roku i opowiadała o tym, jak bardzo mocno Iga faktycznie przygotowywała się do tych igrzysk, jak bardzo na nie liczyła. Mówiła to już w styczniu, więc możemy sobie tylko wyobrażać, co działo się dzisiaj w Tokio, kiedy Iga odpadała. No ale tak jak wspomniałeś, odpadnięcie z singla nie oznacza, że Iga jedzie do domu. Zobaczymy ją także w mikście z Łukaszem Kubotem. Zobaczymy także Huberta Hurkacza. No mocno skurczyła nam się ta polska reprezentacja tenisistów w Tokio przez te pierwsze dwa dni, ale powiedz, na co jeszcze możemy liczyć.
No właściwie tak naprawdę pozostał nam, no tak jak powiedziałeś, singiel Hurkacza i mixt Igi Świątek i Kubota. Hurkacz teraz zmierzy się z Broadym. Ten mecz prawdopodobnie Około 6 godziny kolejnego dnia, dlatego że te mecze zaczynają się o 4, to jest drugi mecz na korcie pierwszym, co oznacza, że Hurkacz prawdopodobnie około 6 wyjdzie na pojedynek z Broadym. Broady to jest zawodnik, którego Hurkacz bez problemu, no już boję się używać takich słów, ale powinien teoretycznie przynajmniej bez problemu pokonać. Natomiast jeżeli nie przejdzie Broadiego, trafi na Karacjewa, na Rosjanina, który już będzie większym wyzwaniem, ale również będzie to zawodnik, którego można pokonać, ale kolejnym już prawdopodobnie będzie Zwieriew, jeżeli tam się nic dziwnego po drodze nie wydarzy. A jak już Hurkacz trafi na Zwieriewa, to pojawią się porządne schody. To będzie na pewno zacięte spotkanie, ale również spotkanie, gdzie zwycięstwo Hurkacza będzie taką małą sensacją. Więc tutaj również te szanse na medal, powiedzmy, że są niewielkie, ale może to i lepiej, bo zawsze łatwiej się atakuje z nieco odleglejszego miejsca niż broni tego statusu lidera, tego statusu wielkiej gwiazdy. No i jest jeszcze ten miks Igi Świątek z Łukaszem Kubotem. Łukasz Kubot już w deblu odpadł, więc nie pokazał jakoś specjalnie wysokiej formy, chociaż oni też mieli dość mocnych rywali. Z Igą Świątek to nie jest do końca nowość, dlatego że Iga Świątek grała już z Łukaszem Kubotem, zresztą radziła sobie z nim całkiem nieźle na turniejach, chociaż nie zawsze tak było. Teraz oczywiście przytłoczona pewnie nieco tą swoją porażką wyjdzie na kort bardziej może zmobilizowana, jeżeli popracuje z Darią Abramowicz porządnie, to być może wiedząc, że to jest jej ostatnia szansa medalowa, zrobi wszystko, co będzie mogła, nawet jestem pewny, że zrobi wszystko, co będzie mogła, aby zwyciężyć. Łukasz Kubot na pewno jako osoba doświadczona zdaje sobie sprawę z tego, jaka odpowiedzialność na nim drzemie, bo jest to zawodnik w deblu znakomity, indywidualnie może trochę mniej, ale gra z naszą największą gwiazdą tenisową obecnie, czyli z Igą Świątek, więc liczę na to, że ten miks wypali. Natomiast tutaj też szanse na medal, powiedzmy sobie szczerze, są na pewno nie iluzoryczne, ale nie możemy sobie rościć praw do stwierdzenia, że to są faworyci tego turnieju. Więc mamy jeszcze Hurkacza, mamy mixt, ale cudów bym się nie spodziewał. Emocjonujmy się po prostu dobrym tenisem. Miejmy nadzieję, że Iga pokaże to, co potrafi najlepszego, że będzie parę crossów, chociaż w mikście oczywiście dużo trudniej jest je zagrać, że będą jakieś asy serwisowe, że będą jakieś zagrania techniczne, a Iga już wielokrotnie takie pokazywała, jak chociażby zagranie tyłem między nogami na drugą stronę kortu. Świetnie sobie również w takich radziła, mimo że to jest bardziej fizyczna zawodniczka. No po prostu trzymajmy kciuki, przyglądajmy się temu, co się dzieje na igrzyskach i liczmy na to, że przynajmniej nasza Iga i Łukasz i Hubert zajdą jak najdalej.
Dziękuję Ci bardzo, Dawidzie, za wizytę w naszym programie. Oczywiście tenis będziemy śledzić także w Prosto z Igrzysk. Dawid Góra był moim gościem. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję, cześć.
A my za chwilę zobaczymy i usłyszymy Marcina Możdżonka, byłego reprezentanta Polski w siatkówce, i porozmawiamy o tym, co dobre, bo dosyć już tych negatywnych tenisowych wieści. Siatkarze dziś wygrali 3-0 z Włochami. Czy było to gładkie zwycięstwo? O tym już za chwilę.
Marcin Możdżonek, widzę, że w samochodzie, w ruchu. Były reprezentant Polski w siatkówkę. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry, kłaniam się.
Panie Marcinie, zanim przejdziemy do meczu z Włochami, to rozmawialiśmy przed Iranem. Stawiał pan 3-1, proponował postawić taki wynik u Bookmachera. Chciałbym otrzymać moje 4,20 z powrotem.
Numer konta na priv.
Prześlę, prześlę.
Odeślę z odsetkami.
Ale już tak całkiem na serio z tym Iranem. Zaskakująca porażka, prawda? Na inaugurację.
Zaskakująco, trzeba ją rozpatrywać pod kątem jednak niespodzianki, aczkolwiek przed meczem też to nie był niemożliwy scenariusz do spełnienia. No jednak zespół z Iranu od lat już pokazuje na arenie międzynarodowej, że potrafią grać w siatkówkę. Tak naprawdę wygrali już z każdą reprezentacją i potrafią napsuć krwi niejednemu, więc a już szczególnie w meczach z nami, gdzie do tej pory te spotkania bardzo elektryzowały nie tylko sportowo, ale i pozasportowo, gdzie do różnych prowokacji potrafiło dochodzić nawet pod siatką. Więc tutaj wynik nie mógł być też aż do końca taką niespodzianką, chociaż no, wszyscy spodziewaliśmy się, że pokonamy Irańczyków. No tak się nie stało. Paradoksalnie powiem, że może to i lepiej. Taki wylany kubeł zimnej wody na głowy naszych siatkarzy, który spowoduje takie trochę chyba otrzeźwienie. Zresztą oni sami podkreślali w wypowiedziach pomeczowych, że zagrali zdecydowanie poniżej swoich oczekiwań, że to ich gra ich samych zaskoczyła negatywnie. Ale dzisiaj wszystko wróciło do normy, już zagrali dużo lepiej, dużo spokojniej, chociaż nerwowość dalej była, ale myślę, że wszystko wraca na właściwe tory.
To prawda, Vital Heynen mówił naszemu korespondentowi, co prawda jeszcze przed wyjazdem do Tokio, że najważniejsze będzie rozkręcać się razem z turniejem, a nie zacząć z wysokiego C i potem tylko spadać. Na pewno dzisiaj sporo optymistycznych akcentów, ale zanim przejdziemy do tego, jak grali Polacy, to czy pana zdaniem to było łatwe zwycięstwo? Bo na to wskazywałby wynik, a chyba wcale tak nie było.
I tak i nie. Wynik 3-0 może nam powiedzieć, że było łatwo i stosunkowo łatwo myślę, że było, chociaż z drugiej strony mentalnie nasi siatkarze chcieli na pewno bardzo się odbudować tym meczem, pokazać, że potrafią dobrze grać w siatkówkę i udowodnić wszystkim dookoła, że mecz z Iranem był tak naprawdę wypadkiem przy pracy, a nie regułą i to dzisiaj pokazali.
A z drugiej strony Włosi dzisiaj grali bez swojego asa na rozegraniu Giannelliego, co też na pewno zmieniło ich grę i utrudniło im ją. W pewnym momencie w trzeciego seta zauważyłem, że po tym, jak zachowują się na parkiecie, że nie będą się kopać z koniem, tym koniem, którym dzisiaj była reprezentacja Polski i nie rzucili wszystkiego szaleńczo, żeby ten mecz z nami wygrać. Tak jak już wcześniej wspominałem, że mecze grupowe są dość specyficzne i tak jak tutaj pan redaktor wcześniej powiedział, tymi meczami trzeba się rozkręcać, napędzać tę machinę, żeby jak najlepiej wejść już w fazę pucharową, czyli w ćwierćfinał.
I przełamać tą klątwę ćwierćfinału na igrzyskach. Przejdźmy w takim razie do pozytywów, jeżeli chodzi o grę Polaków. Spora poprawa na zagrywce. Panie Marcinie, jak to jest, że 2 dni temu zagrywamy słabo, dzisiaj zagrywamy prawie że perfekcyjnie? Czy to jest kwestia treningu, który się odbył wczoraj, czy to jest kwestia czegoś, co się wydarzyło w głowach Polaków?
To jest raczej kwestia tego, co się wydarzyło w głowach. Tutaj musimy dodać trochę, wyjaśnić może kibicom i trochę wytłumaczyć naszych siatkarzy. Oni przed meczem z Iranem nie byli w tej hali ani nawet na chwilę, nie mogli sobie potrenować, nie mogli poćwiczyć zagrywki, a zagrywka jest takim trochę wrednym elementem, bo co prawda wszystko zależy tylko od osoby zagrywającej, od jednego siatkarza, ale czasami kubatura sali, oświetlenie, odległości, to wszystko, do tego trzeba się przyzwyczaić, a oni tej okazji nie mieli. No niestety od razu zostali rzuceni na głęboką wodę i to było widać po ich zagrywce w meczu z Iranem, że ona nie wygląda tak jak trzeba, a dzisiaj ten element już był naszym bardzo mocnym elementem. Zdobyliśmy 9 punktów serwisowych bezpośrednio, ale ja już widziałem, że nasi zawodnicy kontrolują tę piłkę tak jak należy. Zagrywają tam, gdzie chcą, w kogo chcą. No, męczyli tego młodego Micheletto tak skutecznie, że to przynosiło ogromne efekty. Bardzo dużą presję trzymaliśmy ogólnie na zespole włoskim tym serwisem, co się przełożyło bezpośrednio na ilość obron, jakie mogliśmy mieć, bo mieliśmy czas na ustawienie bloku. Jak mieliśmy czas na ustawienie bloku, to mogliśmy dużo lepiej bronić. No ponad 20 obron w 3-setowym boju to jest bardzo dużo. No z tego wiele akcji przełożyliśmy bezpośrednio na piękne kontrataki, więc no, taka gra mi się bardzo podobała.
Na pewno mogła się podobać też gra Bartka Kurka i Olka Śliwki, to debiutant, ale o ile w pierwszym meczu z Iranem ten atak no, nie był naszym najmocniejszym atutem, o tyle dzisiaj już i Leon, i Śliwka bombardowali tych Włochów. Zgodzi się pan?
Zgodzę się oczywiście.
Ja może bym zaproponował, żebyśmy już mecz z Iranem zostawili. Pierwsze śliwki, robaczywki, to już za nami, mecz się nie udał, było bardzo dużo nerwowości. Dzisiaj też ją można było zaobserwować, ale mimo wszystko było spokojniej. Współpraca z Fabianem naszych atakujących układała się dużo lepiej. Spokojnie wchodzimy w ten turniej. Mnie osobiście taka droga odpowiada, że nie rzuciliśmy się na hurra, nie wygrywamy meczu za meczem, lejemy tych przeciwników, bo to, co najważniejsze, dopiero przed nami.
Rozumiem. To w takim razie przejdźmy do tego, co przed nami. Przed nami mecz z najsłabszym rywalem w grupie, czyli Wenezuelą. Czy spodziewa się pan jakiejś rotacji w składzie, czy Vital Heynen pośle najmocniejszą szóstkę na start?
Trenerzy podchodzą na dwa sposoby do takich spotkań, bo trzeba sobie powiedzieć jasno, że Wenezuela jest o dwie klasy gorsza od naszego zespołu i tutaj o niespodziance żadnej nie ma być prawa żadnej niespodzianki. Vital Heynen może zrobić to na dwa sposoby. Albo zacząć z najmocniejszym składem i w miarę upływu czasu podczas spotkania zmieniać po kolei zawodników, żeby sobie spokojnie weszli, trzymali wynik i wygrali te spotkanie na spokojnie. Albo od razu wstawić kilkoro nominalnie rezerwowych i wtedy walczyć. Ja bym chyba jednak poszedł tą pierwszą drogą, bo to są Igrzyska Olimpijskie, to nie jest czas i miejsce na dawanie komuś pograć, tylko liczy się przede wszystkim wynik. Ale żeby pogodzić jedno z drugim, to ja bym się trzymał pierwszej wersji, ale myślę, że nawet jeżeli Vital Heynen wybierze opcję numer 2, czyli od razu zaczynamy z nominalnie rezerwowymi, to tak samo możemy być spokojni o wynik tego spotkania.
To jeszcze ostatnie pytanie na mojej liście. Panie Marcinie, chodzi o Michała Kubiaka, kapitana polskiej reprezentacji w siatkówkę. Nasz sztab milczy co do jego kontuzji. Nie do końca znamy przyczyny. Gdzieś tam pojawiła się informacja o tym, że chodzi o plecy. Sam Michał powiedział, że nie tylko plecy. Czy pan ma jakieś informacje, na czym polega kontuzja Michała?
Ja może powiem tak, że ja się bardzo cieszę, że Michał dzisiaj w dzisiejszym spotkaniu nawet na chwilę wystąpił, żeby spokojnie sobie wszedł w ten turniej, poczuł jego smak i to cieszy, to jest bardzo dobry prognostyk. Ale tutaj muszę przeprosić pana i przeprosić państwa. Ja oczywiście mam takie informacje, rozmawiałem z Michałem Kubiakiem na ten temat, ale prosił mnie, żebym zachował to dla siebie, więc uszanuję jego wolę.
Rozumiemy, ale nie widzę jakiegoś smutku na pana twarzy, więc zakładam, że Michał jeszcze wystąpi. Na to oczywiście bardzo liczymy.
Ja znam Michała bardzo dobrze, on da sobie odgryźć rękę za przeproszeniem, żeby tylko wejść na boisko i zagrać w tych igrzyskach, w najważniejszych spotkaniach, więc byłbym spokojny. On na pewno stanie na wysokości zadania, tak jak i sztab medyczny, który jest w reprezentacji, żeby on mógł zagrać.
Oby ten Michał miał i dwie ręce, i dwie nogi i wystąpił w pełni zdrowy jeszcze na turnieju w Tokio. Bardzo dziękuję, panie Marcinie.
Dziękuję bardzo.
Marcin Możdżonek był naszym drugim gościem w tym programie Prosto z Igrzysk. To jednak nie koniec tego wydania. Przed nami kolejne emocje. Już za chwilę wrócimy do rozmowy o żeglarstwie. Mieliśmy spore nadzieje. Zofia Nocetti-Klepacka po wczoraj była druga, dziś radzi sobie znacznie gorzej. Dlaczego i czy ma jeszcze szansę na medal? O tym za chwilę z moim kolejnym gościem. Marcin Korneszczuk już z nami na Telebimie. Witamy, panie Marcinie.
Dzień dobry, witam, Michał Korneszczuk z tej strony.
Wielokrotny mistrz Polski. No to w takim razie jak to jest z tą Zofią Nocetti-Klepacką? Po wczoraj druga, nawet po dwóch wyścigach, wczoraj była pierwsza, dziś już dziewiąte miejsce w klasyfikacji generalnej. Co tam się dzisiaj stało?
Jakby musielibyśmy z nią porozmawiać, żeby dowiedzieć, co się dokładnie stało. Na pewno warunki są inne. Zaczęliśmy od słabo wiatrowych warunków, takich marginalnych, gdzie można było się zastanawiać, czy w ogóle rozgrywać wyścigi. Dzisiaj trochę silniejszy wiatr, ale z kolei to spowodowało, że mieliśmy kierunek fal dosyć skomplikowany, który odbijał się od falochronów i to było na pewno niełatwe dla wszystkich zawodników. I dodatkowy aspekt na pewno psychiczny to jest to, że w ostatnim wyścigu wczorajszym Zosia miała kolizję z francuską. Złożyła na nią protest. Ten protest nie poszedł po jej myśli. Nie dostała zadośćuczynienia punktowego. To jest taki...
No właśnie, panie Michale, to ja chciałbym, żebyśmy pomówili sobie troszkę bardziej o tym proteście. Na czym polega taki protest? Czy pana zdaniem ten protest został rozpatrzony słusznie poprzez odrzucenie wniosku Zofii Klepackiej? I jak wyglądało samo zdarzenie, którego dotyczy ten protest?
Właśnie, zacznijmy może od początku. Po pierwsze, w ostatnim wyścigu na halsówce, czyli płynąć pod wiatr, czyli łódki czy deski krzyżują, żeby znaleźć ten optymalny kąt pod wiatr do nawietrznego znaku. Raz deska jest na prawym halsie, raz na lewym. I prawy hals, czyli ten, kiedy mamy wiatr z prawej strony, jest tym uprzywilejowanym.
I deska na lewym halasie powinna ustępować. I francuska była na lewym, Zosia była na prawym, doszło do kontaktu i kolizji. Więc jakby po pierwsze Zosia miała pierwszeństwo drogi, ale po drugie też przepisy mówią, że generalnie nawet jak mamy pierwszeństwo drogi, to powinniśmy za wszelką cenę unikać kontaktu. Tak się zdarzyło, że Zosia uderzyła dziobem w francuskę, więc teoretycznie, oczywiście musielibyśmy być na wodzie, to każdy wyścig jest inny, nie? Teoretycznie mogłaby spróbować tego kontaktu uniknąć i to był właśnie ten powód, dlaczego komisja sędziowska stwierdziła, że to zadośćuczynienie, bo przypomnijmy, że po tym wypadku jeszcze Zosia się przewróciła, wpadła do wody, musiała podnieść żagiel, więc dużo straciła. Płynąc na trzecim miejscu, skończyła ten wyścig na 14. To by oczywiście zupełnie inaczej ustawiło ten cały regaty dla niej, bo miała super wyniki w dwóch pierwszych wyścigach, czwarte, pierwsze, no i potencjalnie trzecie. Wpadła do wody, dużo straciła, na pewno to na nią wpłynęło mocno, na jej psychikę, pomimo że jak rozmawiałem z nią jeszcze przed wyjazdem tutaj w Gdańsku, przygotowywała się, to mówiła, że jest silna, ale to wiadomo, to jest duże obciążenie psychiczne, więc na pewno jej ten wypadek nie pomógł. Czy komisja słusznie zareagowała, że nie przyznaje jej zadośćuczynienia? No, teoretycznie, według patrząc litery przepisów, mogła spróbować uniknąć tego wypadku, do czego jest zobligowana przez przepisy, nie? Żebyśmy unikali tych wypadków, tych kolizji.
Czyli rozumiem, że wskazuje pan te problemy z takim brakiem koncentracji po wczorajszym wyścigu, po tym dzisiejszym werdykcie, jako powód, dla którego dzisiaj słabo sobie poradziła w tych wyścigach.
Nie umiem znaleźć innego powodu. Sam byłem, widziałem jej treningi na tydzień przed wylotem. Też trenowała, miała treningi bokserskie, jest niesamowicie silna fizycznie. Dzisiaj były troszeczkę silniej wiatrowe wyścigi, więc jakby ta strona fizyczna była też na pewno ważniejsza. Ona sobie świetnie radzi w takich warunkach, jest w gazie, udowodniła to wczoraj, więc no nie znajduję innego powodu.
Drugi z naszych reprezentantów w tej klasie, Piotr Myszka, akurat poprawił swój wynik względem wczorajszej rywalizacji, awansował z 7 na 6 miejsce. Czy my tutaj powinniśmy się doszukiwać szans medalowych, jeżeli chodzi i o Zofię, i o Piotra?
Na pewno Piotr jest w lepszej sytuacji, jest szósty, ma 10 punktów straty do trzeciego miejsca i szybko licząc 15 do do pierwszego. Jesteśmy w połowie rywalizacji. Mamy jeszcze 2 dni przed nimi, 6 jeszcze wyścigów do końca rywalizacji, gdzie będziemy się kwalifikować do wyścigu medalowego, tego podwójnie punktowanego, najważniejszego wyścigu, ale tylko dziesiątka zawodników tam startuje. Więc to jest po pierwsze szalenie ważne, żeby się dostać do tego wyścigu, a po drugie, żeby jakby wystartować trochę w najlepszym układzie punktowym przed tym wyścigiem.
Czyli rozumiem, że do środy liczymy na udział Polaków w pierwszej dziesiątce i potem liczymy na dobry wynik w ostatnim wyścigu.
Więc jakby patrząc na punkty, na Akurat w windsurfingu jutro mamy przerwę, w środę mamy następne 3 wyścigi i teraz nie pamiętam, czy w czwartek, czy w piątek mają następne wyścigi, bo w sobotę mają wyścigi medalowe i wtedy się wszystko rozstrzygnie. Więc no, mają jeszcze 6 wyścigów na poprawę swojej sytuacji. Na pewno Piotrek jest w dużo lepszej sytuacji niż Zosia. Zosia ma 28 punktów straty do trzeciego miejsca. Jest to trudna sytuacja.
Bardzo dziękuję w takim razie. Michał Korneszczuk był naszym gościem. To wszystko, jeżeli chodzi o żeglarstwo i jeżeli chodzi o nasz dzisiejszy program Prosto z Igrzysk. Wracamy jutro, jak zwykle po 14:45. Sprawdzimy dla Państwa, co dzieje się na arenach w Tokio, jak sobie radzą Polacy i to, co dzieje się najważniejszego na igrzyskach. Podsumujemy tutaj jutro w studiu z kolejnymi gośćmi. A jutro będzie się działo, bo przecież gramy dalej, czyli Marta Walczykiewicz, to kajakarstwo górskie, nasza szansa medalowa. Ona rozpoczyna swoją rywalizację w Tokio. Będą rywalizować także szpadzistki i w eliminacjach, i od razu w finale, to rano. Maja Włoszczowska także po raz ostatni występująca na Igrzyskach Olimpijskich. Dla niej to czwarty start, chociaż miała szansę na 5 igrzysk, ale to już osobna historia. Będziemy jutro trzymać kciuki za polskich sportowców, zresztą jak co dzień. Także liczę na Państwa obecność tutaj w programie Prosto z Igrzysk. Marcin Musiał, dziękuję za dzisiaj. To wszystko w tym wydaniu.